Spotykamy się w Komendzie Głównej Policji, aby podpisać porozumienie. Porozumienie o współpracy. W ramach tego porozumienia będziemy wspólnie prowadzić intensywne szkolenia, wymienić się doświadczeniami po to, aby zapewnić jak najlepszą opiekę nad pacjentem. Widzimy i doceniamy trudną pracę policjantów na co dzień. Coraz częściej muszą się spotykać z bardzo trudnymi sytuacjami wymagającymi specyficznej interwencji, gdzie pacjent jest pobudzony, pacjent jest w kryzysie psychicznym. Wspólnie chcemy odpowiedzieć na to wyzwanie po to, aby z jednej strony i policjanci czuli się bezpiecznie, ale z drugiej strony również, żeby bezpieczny był personel medyczny i bezpieczny był pacjent. Głęboko wierzę w to, że dzisiejsze porozumienie przyczyni się do tego, że obywatele, pacjenci będą mogli się czuć lepiej zaopiekowani.
Każdego dnia polska policja realizuje ponad 20 tysięcy różnego rodzaju interwencji. Wiele z tych interwencji jest rzeczywiście bardzo trudnych. W związku z tym dzisiejsze porozumienie podpisane z Rzecznikiem Praw Pacjenta ma również istotne znaczenie dla polskich funkcjonariuszy, ponieważ wspólna wymiana doświadczeń, wspólny trening, wspólne szkolenie, jestem przekonany, że pozwoli, aby wszystkie te interwencje były realizowane w sposób należyty, żeby każda z nich przebiegała poszanowaniem praw drugiej osoby, realizując swoje ustawowe zadania, również zawsze zadbali o to, żeby zarówno osoba, wobec której podejmujemy interwencję, ale również i funkcjonariusz, i osoby postronne czuły się bezpiecznie i żeby nie dochodziło do sytuacji kryzysowych.